Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja Was strasznie przepraszam, bo znowu mnie długo nie było, ale ja wiedziałam, że tak będzie, przewidywałam to, może nie aż tak długą przerwę, ale wiedziałam, że będzie przerwa, ponieważ tak jak już wiecie pewnie po poprzednich filmach, jeżeli jesteście na bieżąco, to my byliśmy w trakcie kupna mieszkania i w końcu udało nam się sfinalizować cały proces i jesteśmy właśnie na naszym mieszkaniu. W końcu udało nam się przeprowadzić, udało nam się też jakoś w miarę ogarnąć z tym wszystkim. Ja cały proces od tego, jak czekaliśmy na klucze, nagrałam, gdzie zaraz Wam tutaj przedstawię ten cały materiał. A tymczasem witam się z Wami serdecznie i chciałam taki krótki wstęp po prostu tutaj dać z przeprosinami, że mnie długo nie było. Więc nie przedłużając, zapraszam Was na ten właśnie materiał.
Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, po bałaganie z tyłu coś już zaczyna się dziać, a to oznacza tylko jedno, że tak, przeprowadzamy się. Słuchajcie, dzisiaj mamy dostać klucz od naszego nowego mieszkania, nowego, starego mieszkania, więc już nie mogę się doczekać. Czekamy tylko na sygnał od agencji, że wszystkie procedury pomiędzy prawnikami zostały spełnione i że możemy od nich odebrać klucze, więc tak, dzisiaj jest ten dzień. Ja się właśnie szykuję, ponieważ chcę zawieźć dziecko do żłobka. Zuzka będzie w żłobku przez cały dzień, żebyśmy mogli spokojnie się przeprowadzić, wiecie, wszystkie te rzeczy pozawozić. Będzie na pewno sporo kursów pomiędzy tymi domami. Jedyne, co mnie martwi, to to, że Zuzka miała lekką temperaturę w nocy. Marudziła strasznie. Nie wyspaliśmy się oboje, więc troszeczkę może być ciężko. Mam nadzieję, że to nie żadna choroba, tylko zęby, więc oby. Trzymajcie kciuki. A ja tymczasem dopijam swoją sporą kawę. Spora dlatego, bo nic dzisiaj na razie nie jem. Nie mam na razie ochoty, mam związany żołądek, bo wiecie, taki lekki stresik po prostu przedprzeprowadzkowy, <laughs> więc jest tylko kawa, ale później pewnie coś zjem, jakąś małą kanapkę czy coś takiego, wiecie, delikatnego.
Kochani, witam się już z Wami troszeczkę później. Właśnie podjechałam na parking. Słuchajcie, idę do agencji odebrać klucze. Dostaliśmy właśnie informację. Jest która godzina? Zaraz Wam powiem. Jest prawie trzecia, więc troszeczkę czasu upłynęło, troszeczkę się naczekaliśmy, ale bardzo się z tego powodu cieszę, więc ja właśnie zmykam na po odbiór kluczy i będziemy się przeprowadzać już, bo mamy część rzeczy już popakowanych, takie wiecie, drobnostki. Na dzisiaj po prostu będziemy przewozić drobne rzeczy, na jutro mamy vana zamówionego i będziemy przewozić, wiecie, meble, więc kupa roboty nas czeka, ale na pewno odbiorę klucze i jedziemy na mieszkanie, więc chciałabym Wam wszystko pokazać, co jak, więc do zobaczenia za chwilę już pewnie na naszym mieszkanku nowym. <laughs> Czego się naprawdę bardzo cieszę, w końcu udało się po tylu miesiącach
no starań o to mieszkanie. W końcu udało się, nadszedł ten dzień, na który tak nie mogliśmy się doczekać. Więc dobra, ja zamykam po klucze. Jest, słuchajcie, mamy nasze klucze wymarzone w końcu do naszego domu. Dostaliśmy też od agencji kartkę, pewnie tutaj z życzeniami, zaraz sobie zajrzę, więc bardzo się cieszę. <laughs> Naprawdę jestem podekscytowana, już bym chętnie pojechała, ale Niunia, tak jak mówiłam, niestety to ząbkowanie spowodowało to, że musiała wziąć leki na to i do żłobka nie chcieli jej przyjąć, ze względu właśnie na te leki, że wiecie, paracetamol maskuje wszelkie objawy i oni nie chcieli brać ryzyka, że wiecie, może coś się stanie, bo może to ząbkowanie, może coś więcej. No to wygląda, że to ząbkowanie, bo podaliśmy paracetamol i wszystko przeszło, nie ma żadnych innych objawów, ani katar, kaszel, nic takiego, wiecie, takie normalne dziecięce, ale nie ma, wiecie, tak jakby była chora, tylko właśnie tak jakby to ząbki były. Do tego się ślini, więc na pewno, więc troszeczkę ciężej jest nam się tutaj przeprowadzać. Teraz jest Niunia na drzemce, czekamy właśnie aż się obudzi i pewnie będziemy jechać do naszego nowego domu, żeby wszystko sobie tam zobaczyć, wiecie, ocenić co i jak. Już pewnie pierwsze pakunki, pierwsze <laughs> rzeczy będziemy tam zwozić, więc pewnie zobaczymy się na miejscu, coś dla Was nagram. Pokażę Wam, jak wygląda nasze nowe lokum, więc jedziemy.
Witajcie kolejnego dnia. Sorki, wczoraj nie dałam rady nagrać, <laughs> byliśmy za bardzo chyba podekscytowani całą sytuacją, jak przyjechaliśmy oglądać pierwszy raz nasz dom, więc nic z Wam nie nagrałam, ale dzisiaj jest drugi dzień, zaczęliśmy już przeprowadzkę na maksa. No i kochani, wreszcie jesteśmy u nas w domu. Akurat jestem na korytarzu przy drzwiach wejściowych, więc pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Naprawdę, no mieszkanie jest fajne, podoba mi się, ale do remontu, więc weźcie to pod uwagę, będziemy się remontować. No i nie zwracajcie uwagi na bałagan, bo już troszkę zmieniliśmy tych rzeczy i po prostu wszystko stoi tak byle jak, więc pokazuję Wam, jak to wszystko wygląda. Od wejścia, bo to są drzwi wejściowe, od wejścia mamy taki mały schowek. I w tym schowku to są schody na górę i w tym schowku mamy taką szafę, takie półeczki. Tutaj jest cała elektryka. Myślę, że będę tutaj trzymać wózek i wiecie, jakieś tam najpotrzebniejsze rzeczy typu odkurzacz. To wszystko, tak jak mówię, jest do wymiany. Podłoga, to trzeba odmalować wszystko i w ogóle. Zobaczymy, czy zostawimy te półeczki, czy może wymyślimy coś innego. Ale tak to wygląda. Zamykamy. No i wchodzimy już do domu. Tutaj są jeszcze jedne drzwi. I wchodzimy na wprost, mamy naszą sypialnię. Tutaj jest pokój Zuzy. Oczywiście cały zawalony. Tak. Wszystko wiecie, w takich neutralnych kolorach, tak jak Anglicy to mają w zwyczaju. Magnolia. Tutaj jest ogródek z tyłu. Ogródek jest sąsiadów, co prawda, ale bo tak akurat jest zrobione, że ci ludzie, którzy mieszkają na górze, to mają ogródek z tyłu, a my mamy ogródek z przodu. Więc tak wygląda drugi pokój.
Tutaj mamy korytarz, mamy łazienkę, którą będziemy robić na pewno już teraz. Jak tylko się wprowadzimy, trochę ogarniemy, to zaczynamy remontować łazienkę. Tutaj mamy takie drzwiczki, tam jest boiler w środku, więc tak. Tutaj kolejny pokój i mamy tutaj salon. Już kanapę mamy zwiezioną, Zuzki przewijak, gadżety Zuzy, duże okno, no wiecie, zasłonki zostały po poprzednich właścicielach, to nie są moje zasłony, tak samo, jak wiecie, tapety, no wszystko zostało tak, jak było wcześniej. No i kolejno mamy kuchnię. Kuchnia jest dosyć spora też. Ładne szafki są w miarę. Niestety nie ma miejsca na pralkę i zmywarkę, bo tutaj tak jest, że nie ma w łazienkach pralek, tylko są w kuchni, ale tutaj jest tylko miejsce właśnie jedno i stwierdziliśmy, że zrobimy tutaj miejsce na zmywarkę, a pralka będzie w łazience, tam gdzie jest boiler, pod spodem jest jeszcze miejsce, więc tam będziemy sobie trzymać. Szafki są u góry. Tak to wygląda. Mamy też jeszcze jedno okno. Miejsce na lodówkę prawdopodobnie. Jeszcze nie wiem, gdzie będzie stała lodówka, czy będzie stała właśnie tutaj, czy będzie stała tutaj z tej strony. Zobaczymy. No więc tak to wszystko wygląda. Nie za duże, nie za małe, takie wiecie, dla nas 2 plus 1 akurat mi się wydaje, więc nie lecę dalej rozpakowywać, bo naprawdę jesteśmy... Nie sądziłam po prostu, że tyle aż mamy rzeczy. Nie wiem, to się jakoś chyba rozmnożyło. Te rzeczy chyba się naprawdę rozmnożyły. Nie wiem, skąd to się wzięło. Ja byłam przekonana, że mamy naprawdę bardzo mało i ta przeprowadzka będzie easy. A niestety nie jest. Jest naprawdę full rzeczy. Full rzeczy. Nie wiem, skąd to się u nas wzięło naprawdę. Więc ja lecę dalej rozpakowywać, przepakowywać, przewozić. Dobrze, że mam prawo jazdy właśnie, bo możemy tak zrobić, że mąż jeździ vanem i te ciężkie rzeczy tutaj z kolegą ogarniają, a ja po prostu samochodem swoim drobne jakieś rzeczy, wiecie, przewożę. Niedługo też muszę lecieć po Zuzkę, jest trzecia godzina, jeszcze 2 godziny mamy, więc ja lecę po kolejną turę i po Zuzkę. Więc zobaczymy się pewnie, jak troszkę się ogarniemy. Pewnie się będę z Wami łączyć w międzyczasie. Więc tak, kochani, już jestem przed swoim domem. Nie będę przedłużać, odwracam od razu kamerę i pokazuję Wam, jak wygląda nasze mieszkanie. Więc tak, tutaj mamy taki mały ogródeczek, mały plac na, wiecie, suszarkę, śmietnik, jakieś tam kwiatki. No i tutaj wchodzimy. Tutaj są nasze właśnie drzwi. Wchodzimy sobie do mieszkanka.
I od razu po prawej stronie, trochę światło nam wariuje, ale po prawej stronie mamy ten schodek pod schodami, który widzieliście na pewno na nagraniu poprzednim. Jest już cały zawalony. Mamy tutaj suszarkę do ubrań, bo nie dało się nigdzie indziej wcisnąć i od góry do dołu widzicie, masz jakieś tam bambetle. Ogólnie wiecie, no to jest taki schowek po prostu pod schodami, bo schody są na górę i tam jest mieszkanie sąsiadów. I tutaj mamy taki schowek, wiecie, na szczotki tak zwane. Więc tyle. Następnie wchodzimy, słuchajcie, do korytarza i tutaj mamy takie spore lustro, więc się z Wami przywitam jeszcze raz. Tak stwierdziliśmy, że sobie powiesimy to lustro tutaj. Mamy kurtki, szafka na buty, jakieś, wiecie, kwiatki, kostki. Następnie tutaj mamy, i jak już mówiłam wcześniej, był pokój Zuzi. Miał być pokój Zuzi. Na razie, słuchajcie, Zuzia jest za mała, żeby korzystać z tego pokoju, więc jest to mój pokój, taki, wiecie, do szykowania się do pracy. Są jej rzeczy oczywiście, jest jej przewijak, tutaj jest też jej szafka, jej komoda, jej szafa, ale oczywiście są jeszcze rzeczy takie, wiecie, remontowe i rzeczy łazienkowe, bo zaraz zobaczycie, jak wygląda nasza łazienka. Mam tutaj swoje biurko z komputerem, kosmetyki, mam też to duże lustro, więc witam się z Wami ponownie, tak wyglądam, taka, wiecie, domowa ja. No i tak, jeżeli chodzi o ten pokój. Tutaj zaraz jest nasza sypialnia i w naszej sypialni oczywiście śpi Zuśka. Oczywiście nie w swoim łóżku, <laughs> woli łóżko mamy, ale w razie W jest jej łóżeczko i chciałabym ją wkrótce przyzwyczaić, żeby spała u siebie. W tym pokoju jeszcze nie mamy rolet, bo słuchajcie, przyszła nam roleta, ale okazało się, że jest tutaj ona uszkodzona. Jest to uszkodzona niestety, więc czeka ta roleta na wymianę. Na razie mamy tylko takie firanki w oknach i taką ala zasłonkę. Tutaj są nasze komody, telewizor i oczywiście szafa. Łóżko szafa. Tak wygląda nasza sypialnia. No i aktualnie wchodzimy do łazienki. Słuchajcie, jest trochę głośno, bo działa tutaj zmywarka. Oczywiście to nie jest jej miejsce docelowe. Zmywarka jest ze względu na to, że w kuchni mamy pralkę, ale to wszystko się niedługo zmieni, bo jak widać już remont łazienki trwa. Płytki są ściągnięte ze wszystkich ścian. Kaloryfer wisi bardzo, bardzo wysoko tutaj, ale ten kaloryfer w ogóle nie będzie tutaj używany. Przyjdzie tutaj ogrzewanie podłogowe i przyjdzie taki mały kaloryferek, który będzie zawieszony tutaj za drzwiami. Tu za drzwiami i wszystko się zmieni. Na razie mamy też taką grzałkę do wody, ponieważ słuchajcie, my mamy elektrykę w mieszkaniu i mamy boiler. Ten boiler nam się zepsuł.
2 dni temu i nie mamy ciepłej wody, więc czekamy. Dzisiaj przyjdzie boiler, zostanie też zamontowany i tutaj na dole, bo jest miejsce, stanie też pralka. Więc będzie boiler i pralka w takim właśnie ala schowku łazienkowym, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Anglii nie mogą być kontakty w łazience. Jeżeli chodzi o światło, to też słuchajcie, jest tutaj taki sznureczek na światło, więc światło też zostaną. Na razie mamy taką lampę, a będą tutaj wszędzie halogeny i światło będzie na zewnątrz, włącznik. Wszystko będzie tutaj zmienione. Wanna przychodzi jutro, wanna będzie fajna z hydromasażem, toaleta będzie w drugą stronę stała i tutaj na tej ścianie będzie umywalka i szafki. Oczywiście zmywarka wyjedzie do kuchni. Ta zmywarka też jest tymczasową zmywarką, bo chcemy po prostu kupić, ale na razie ze względu na to, że ona właśnie stoi w takich warunkach, to nie chcieliśmy, wiecie, nowej zmywarki kupować i stawiać jej tutaj, gdzie może coś jej się stać, a tej już nie szkoda zniszczyć. No i tutaj mamy wejście do kuchni. Stoją oczywiście kosze na pranie, no bo wiecie, łazienka w remoncie, więc kosze stoją tutaj. No i wchodzimy do kuchni. Tak się tutaj urządziliśmy. Właśnie stoi pralka, która będzie stała w łazience, w tym schowku. I tak się właśnie urządziliśmy. Stoi też mój zielony koktajl. Zaraz Wam wszystko wyjaśnię, co i jak, jak sobie usiądę już na spokojnie. A tymczasem tak właśnie wygląda nasza kuchnia. Stoi Thermomix. Fajnie się tutaj gotuje. Naprawdę powiem Wam, że teraz dużo częściej korzystam z Thermomixa, bo mam wszystko pod ręką. No i tak to wygląda. Miejsce dla Zuzki, jej krzesełko, krzesło, stolik pod oknem i lodówka. To wszystko też się zmieni, bo mamy całkowicie inny pomysł na tą przestrzeń. Kaloryfer też jest do wymiany, ale to w przyszłości, bo chcemy po prostu tą ścianę, która tutaj jest, wyburzyć. Ja chyba już mówiłam już na samym początku filmu, jak się wprowadzaliśmy, że ta ściana będzie do wyburzenia. Tak mi się wydaje. Ale jeżeli nie, to właśnie mówię, że ta ściana będzie do wyburzenia. Więc tak to wszystko wygląda. I został nam jeszcze salon. No i słuchajcie, tak wygląda salon. Salon to jest królestwo Zuzki. Wszystkie jej zabawki są tutaj po prostu możliwe, bo ona się po prostu w tym salonie bawi. Wiecie, najbezpieczniej, najłatwiej, najwięcej miejsca. Ona nie będzie siedziała sama w swoim pokoju. A ja też, wiecie, chcę mieć ją pod ręką. Czasami wyskoczę do kuchni po coś, więc ona ma tutaj swoje królestwo. Mamy tutaj fotel, kanapę, stolik, moje kwiaty, telewizor powieszony. I tutaj już zawieszone są nasze żaluzje, bo wcześniej nic tu nie było i naprawdę było ciężko, ale już wszystko jest gotowe.
I słuchajcie, tutaj pranie na mnie czeka do prasowania, więc ja się zaraz zabieram za prasowanie. Ale tak właśnie się urządziliśmy. Wiecie, to wszystko się jeszcze zmieni. Tak jak widzicie, na przykład tutaj, jeżeli chodzi o elektrykę, to żeby było łatwiej poprzedniemu właścicielowi, to nie był kabel wpuszczony w ścianę, tylko zostały przyczepione do takiej listwy. I tak wygląda właśnie w każdym pokoju, że te listwy są widoczne, co nam się ogromnie nie podoba, więc jest dużo, dużo rzeczy do zrobienia, ale jak na razie fundusze pozwalają nam na wykończenie łazienki i to też nie do końca, bo po prostu pomoc mojej mamy jest tutaj nieoceniona. Bez niej chyba by się nie udało zrobić tego remontu, bo jeszcze nam wypadł jeden finansowy wydatek, auto trzeba było nowe kupić, bo w tej lokalizacji, gdzie teraz mieszkamy, to jest to lokalizacja oddalona od miasta i jak wcześniej można było, czy ja, czy może, czy mój mąż z Zuzką mogliśmy pójść sobie na pieszo, czy do pracy, czy do żłobka, mieliśmy blisko. Tak niestety teraz, no to już ciężko by było. Mieszkamy dużo dalej i potrzebne nam są dwa auta, bo pracujemy na dwie różne godziny. Ja pracuję na 7:30, mąż na 9:00 i tak samo Zuzkę odwozi do żłobka, więc no ciężko by było, żeby nie mieć tutaj dwóch aut, więc byliśmy zmuszeni do zakupu nowego auta. Nowego, no wiecie, używanego, ale nowego, innego. Więc tak to wszystko wygląda. Czeka nas remont teraz łazienki, czekamy aż wszystkie właśnie materiały przybędą, bo już są zamówione i jest toaleta zamówiona, i wanna, i umywalka, i wszystkie meble, i płytki. Zostały, wiecie, taka drobnica jakaś, jeżeli chodzi o, wiecie, baterie do prysznica, czy do umywalki, czy jakieś tam złączki, niezłączki, kleje, takie rzeczy, ale to po prostu wszystko będziemy kupować już na bieżąco, a takie większe rzeczy już są zakupione. Ja też, słuchajcie, popijam swój zielony koktajl i chciałam trochę się Wam tutaj wytłumaczyć, dlaczego mnie tak długo nie było. Nie było mnie dlatego, że miałam operację. Tak jak wiecie, ja miałam problemy po ciąży, po porodzie, komplikacje i te komplikacje właśnie się przedłużyły do takiego czasu, że już jestem ponad rok po rozwiązaniu, a dalej mam problemy. I miałam właśnie ostatnio złamaną cystę i w tej chwili jestem na zwolnieniu lekarskim w domu. Do tego jeszcze niestety okazało się, że mam zaawansowaną anemię i dlatego popijam takie zielone koktajle, żeby wzmocnić się swoje żelazo. Więc tak to wszystko u mnie wygląda. <clears throat> Nie jest za ciekawie, jeżeli chodzi o zdrowie. Po operacji na pewno bariatrycznej czułam się dużo lepiej niż teraz. Jestem naprawdę mega osłabiona i nie mam siły na nic. Dlatego mnie tak długo nie było. W tej chwili wracam powoli do zdrowia. Mam jeszcze tydzień zwolnienia lekarskiego, więc Może coś uda mi się jeszcze dla Was nagrać. Chciałabym nagrać takie podsumowanie tych 3 lat bariatrycznych. Mam nadzieję, że mi się to uda właśnie. A tymczasem będę się z Wami żegnać. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście ponownie ze mną po tak długim czasie. Postaram się teraz, żeby troszeczkę filmiki się częściej pojawiały, chociaż nie obiecuję tego, bo naprawdę jest mi ciężko. Wiem też, że kilka osób do mnie pisało. Widziałam wiadomości na mailu i nie odpisałam. Niestety bardzo Was przepraszam za to. Postaram się odpisać Wam wkrótce. Wiem, że już dużo czasu minęło, ale naprawdę uwierzcie mi, że ja nie byłam w dobrej kondycji psychicznej ani fizycznej. Dużo się u mnie działo i złego, i dobrego i naprawdę byłam zajęta swoim tutaj życiem, wiecie, na bieżąco. Trochę mniej działałam w internecie. Zachęcam Was, jeżeli chcecie ze mną pogadać, to ja jestem dostępna na Instagramie. Tam do mnie najlepiej pisać. Tam jest mi najłatwiej odpowiadać. Mail troszeczkę <laughs> u mnie gorzej działa, jakoś przepadają te wiadomości, więc jeżeli macie ochotę się ze mną skontaktować i chcecie, żebym Wam odpowiedziała jak najszybciej, to zapraszam Was na Instagrama. Tam będzie najlepszy kontakt po prostu ze mną. Więc dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Hej!